Czosnek niedźwiedzi to fantastyczna prozdrowotna roślina, która w ostatnich latach zyskuje na popularności. Jest to również nasza rodzima roślina, którą możemy spotkać głównie na terenach górzystych południowej Polski. I również u mnie tutaj w Beskidzie Wyspowym jest go bardzo dużo. A w ogrodzie u mnie ten czosnek rośnie już od bardzo, bardzo dawna. Już jako dziecko pamiętam, że porastał tutaj tereny blisko strumieni. No i od tamtego czasu rozsiewał się bardzo intensywnie, także mam go w zasadzie w całym ogrodzie. Jest on chyba na każdej rabacie, gdyż ten teren tutaj u mnie taki cienisty, półcienisty, w którym mój ogród się znajduje, najbardziej mu sprzyja. No i tutaj też jest sporo wilgoci, ponieważ niedaleko płynie strumień, a w zasadzie strumień przepływa przez mój ogród. Zatem to są idealne, dogodne warunki do tego, aby czosnek niedźwiedzi rozwijał się należycie. Już starożytni Germanie pokochali tę roślinę, a w krajach niemieckojęzycznych ta roślina do dnia dzisiejszego jest niezwykle popularna i dodaje się ją tam nawet do chleba lub też piwa. Ja osobiście ten czosnek, a w zasadzie część nadziemną, liście, przyrządzam na wiele sposobów w kuchni. Głównie robię z niego pesto albo też dodatek do makaronów. Ewentualnie można też spróbować go jako sałatkę, te liście dodawać jako taki składnik do sałatek, albo po prostu zupełnie zrobić sobie taką sałatkę czosnkową. Też smakuje wyśmienicie. Ale jeśli nie lubimy akurat takich sałatek, to po prostu bierzemy listek i kładziemy na kanapkę. No i taka kanapka smakuje o tej porze roku wyjątkowo. Czosnek niedźwiedzi różni się od czosnku pospolitego, tego, który głównie uprawiamy w warzywniku, tym, że cebulka czosnku niedźwiedziego jest 10 razy mniejsza. I też ta cebulka nie tworzy cebulek przybyszowych. Mowa tutaj o czosnku niedźwiedzim. Natomiast czosnek pospolity wiemy, jak się rozrasta, czyli w takie główki, które posiadają ząbki. Natomiast czosnek niedźwiedzi rozmnaża się poprzez nasiona, poprzez wysiew nasion i w ten sposób ogarnia coraz szersze połacie w ogrodzie. Poza tym czosnek niedźwiedzi ma znacznie więcej kwasów fenolowych oraz substancji lotnych siarki, które to wspomagają procesy trawienne oraz wpływają korzystnie na układ oddechowy.
Czosnek niedźwiedzi w towarzystwie tutaj zawilców był nazywany już kiedyś określany jako cebula czarownic albo też czosnek cygański. I ja ten czosnek stosuję już w kuchni od naprawdę wielu, wielu lat. I kiedyś, jak jeszcze w Polsce nie był znany tak jak teraz, to pojawiały się różnego rodzaju uśmieszki, że co ja to jem, że to na pewno jest trujące i skąd takie w ogóle wymysły. No jak widzicie, teraz ten czosnek jest bardzo popularny, tylko że czasami niewiedza oraz głupie uśmieszki po prostu są nie na miejscu. Lepiej czasami troszkę więcej poczytać niż po prostu mówić jakieś głupoty. No ale wracając do meritum, ten czosnek wygląda właśnie pięknie na takich wiosennych rabatach w połączeniu z takimi roślinami, które bardzo wcześnie kwitną, jak tutaj chociażby ten zawilec gajowy, chociaż to jest roślina również, która występuje u mnie w stanie naturalnym i jest rozpowszechniona w dużej części ogrodu. Czosnek niedźwiedzi najlepiej w ogrodzie sadzić jest w miejscach cienistych lub też w półcieniu. W słońcu absolutnie nie polecam sadzić tej rośliny, bo wtedy te liście będą przypalane przez słońce. Czosnek ten po prostu nie lubi ostrego słońca i w stanie naturalnym rośnie również właśnie w takich cienistych zagajnikach, gdzie czuje się najlepiej. Gleba powinna być w miarę wilgotna, ale przepuszczalna. Wtedy też te cebule będą największe, a taka większa cebula wypuszcza wtedy więcej liści. Odczyn gleby powinien być lekko kwaśny lub też obojętny. Zapach liści, który już unosi się w ogrodzie, jest naprawdę niezwykły. A dodatkowo, jeśli ta roślina zakwitnie, a będzie to miało miejsce głównie z początkiem maja albo z końcem kwietnia, takimi białymi kwiatami, i też do tego momentu należy zbierać te liście, bo gdy roślina już zakwitnie, to te liście stają się bardziej takie łukowate, no to wtedy ten zapach jeszcze będzie bardziej wyczuwalny w ogrodzie, będzie go można poczuć wszędzie. Kwiaty są koloru białego i później z tych kwiatów wytwarzają się takie białe, przepraszam, zielone nasionka, które później stają się czarne lub też brązowe i one wysypują się na glebę i tym sposobem same się rozsiewają. Tutaj widzimy na przykład czosnek, który ma już pewnie 5-6 lat.
Tutaj widzimy siewki czosnku, które mają około 2 lata, a tutaj te zielone, bo nie mówię tutaj o tej tawułce, to są czosnki, które wysiały się w zeszłym roku, bo czosnek kiełkuje, jeśli on się wysieje w czerwcu, w lipcu, to dopiero wiosną, w marcu oraz w kwietniu pojawiają się właśnie siewki tego czosnku niedźwiedziego. Zatem jeśli zależy nam na młodych siewkach czosnku niedźwiedziego, to po prostu zostawiajmy te kwiatostany, nie obrywajmy ich i czosnek w ten sposób sam się po prostu wysieje. I to będzie też najbardziej ekonomiczny sposób do tego, abyśmy pozyskali nowe sadzonki czosnku. Bo wiadomo, im więcej w ogrodzie tych czosnków, to w ten sposób one po prostu będą lepiej wyglądać na rabacie, no i też będziemy mieli więcej tych czosnków do użycia w kuchni. Pamiętajmy również o tym, że pierwsze liście czosnku niedźwiedziego pojawiają się w ogrodzie w marcu, nawet zdarzyło się, że pod koniec lutego, a tak naprawdę zbieramy ostatnie liście przed rozwojem kwiatów, natomiast później te liście, jak już wcześniej wspomniałem, stają się bardziej łykowate. Oczywiście możemy je skonsumować, ale po zmiksowaniu tych liści, czy też po zjedzeniu ich z kanapką, będziemy czuli właśnie troszkę taką twardość pod językiem. Natomiast już mniej więcej w czerwcu, w lipcu te liście zupełnie znikną z powierzchni ziemi, bo wtedy roślina wchodzi w stan spoczynku i dopiero kolejnego roku te liście pojawią się na rabacie. Zatem nie przejmujmy się, jeśli w czerwcu, w lipcu zobaczymy, że liście czosnku zaczynają po prostu żółknąć.